Wyobraź sobie. Ziemia przestaje być przyjaznym miejscem do życia, staje się wręcz zagrożeniem dla ludzi. W związku z tym organizacje pozarządowe, w tym Twoja, decydują o realizacji projektu dotyczącego stworzenia nowego społeczeństwa na Księżycu. I tu pojawia się dylemat. Mamy dziesięć osób na liście kandydatów do udziału w projekcie Operacja Księżyc, a musimy wybrać jedynie pięciu śmiałków odpowiedzialnych za losy ludzkości. To zadanie dla wolontariusza Twojej organizacji. Czy powierzysz swojemu wolontariuszowi misję stworzenia nowego społeczeństwa na Księżycu? Czy znasz go wystarczająco dobrze? Zauważyliśmy, że wolontariusze trafiają do organizacji, w których realizują zadania niezwiązane z ich zainteresowaniami. Nie rozwijają swojego potencjału i z czasem tracą motywację do działania. Postanowiliśmy to zmienić. W gronie organizacji pozarządowych z Polski, Łotwy, Hiszpanii, Włoch i Rumunii w ramach międzynarodowego projektu IMPROVE wypracowaliśmy narzędzie do oceny kompetencji wolontariuszy. Narzędzie pozwala na badanie kompetencji wolontariuszy oraz zaplanowanie odpowiadającej im ścieżki rozwoju w Twojej organizacji. Składa się ze wstępnej, krótkiej fazy informacyjnej, w której wolontariusz i organizacja pozarządowa wzajemnie się poznają, oraz fazy diagnostycznej, na którą składają się narzędzia, kwestionariusze, assessment center oraz scenariusz wywiadu. Zaletą opracowanych narzędzi jest możliwość pełnej diagnozy krok po kroku albo wyboru jednego z nich w odpowiedzi na potrzeby wolontariusza i organizacji. Całość kończy ocena kompetencji i ścieżka rozwoju wolontariusza w Twojej organizacji. Stosowanie narzędzia w organizacji przekłada się na profesjonalizację współpracy z wolontariuszami, rozwój osobisty i zawodowy wolontariusza oraz ogólny poziom zadowolenia obu stron. Chcesz być organizacją, która dba o swoich wolontariuszy? Pomóż wolontariuszom rozwinąć swój potencjał. Narzędzie udostępniamy bezpłatnie na sektor trzy kropka wroclaw kropka p l.